Witajcie kochani w kolejnym czytaniu energii tygodnia. Dzisiaj do wyboru też mamy talię, ponieważ doszły mnie głosy, że mamy mało run w runach, więc postanowiłam, że no będzie trochę więcej i po prostu wybierzemy sobie tutaj talię na ten tydzień. Teraz już będzie właściwie, to jest tydzień do 1 sierpnia, o ile dobrze kojarzę. Więc jakby żegnamy się z lipcem, zobaczymy, co na koniec lipca nam tutaj się pokaże. W niedzielę też ukaże się kolejny filmik z rozmowy z Agnieszką Kowalewską. Będziecie mogli poznać pierwszy typ z tych typów myślenia, o których mówiłyśmy we wprowadzeniu. Ja poprawiłam dźwięk, bo zwróciliście mi uwagę, za co jestem wdzięczna i bardzo dziękuję. Ja po prostu tego nie wyłapałam, że przy tym pierwszym filmiku gdzieś coś jest z dźwiękiem nie tak. Natomiast dźwięk jest poprawiony i wrzucony jest już ten filmik ponownie. Natomiast w niedzielę ukaże się kolejna jego część. Co jeszcze bym chciała Wam powiedzieć? Nie wiem, chyba nic więcej. Mam nadzieję, że już dokonaliście wyboru. Raz, dwa, trzy. I zabieramy się do czytania. Talia numer 3, talia numer 2 i talia numer 1. Jaki to będzie tydzień dla osób, które wybrały talię numer 1? Mam nadzieję, że u Was nie jest tak gorąco jak u nas. U nas ten tydzień był po prostu bez litości, a ponad 30 stopni. Ja nie przepadam za takimi <laughs> upałami, a trafiły mi się wolne dni w domu, gdzie szczerze mówiąc wolałabym być chyba w pracy, bo w pracy mam <laughs> klimatyzację, a w domu jednak upał niemiłosierny. No ale cóż, w poniedziałek wracam do pracy i bardzo się z tego cieszę. Dobra kochani, już patrzymy sobie, jaki to będzie tydzień dla Was. Jera, czyli Wy też popracujecie w tym tygodniu. Sowillo, ALGIZ i Naudis.
Powiedziałabym, że tydzień pełen wyzwań dla Was, zwłaszcza od strony mężczyzny. Coś mi się wydaje, że osoby, które chcą poprosić o awans, chcą poprosić o podwyżkę, chcą poprosić tutaj o spełnienie ich marzeń, zwłaszcza w sferze finansowej, powinny tutaj podjąć pewnego rodzaju działania, przełamać się, tak? Pamiętajcie, że macie tutaj sporą opiekę, pamiętajcie, że mamy tutaj ALGIZ, która będzie Was chronić, która będzie się Wami opiekować, która będzie tutaj jakby sprowadzać do Waszego życia osoby, które będą Wam przychylne, które będą Wam pomagać, które będą tutaj jakby no, wspierać Was w każdej sytuacji. Nauthiz może mówić o pewnego rodzaju trudnych przeżyciach. Pamiętajcie jednak, że jest to runa, która doskonale, to może być coś dotyczącego domu, zaraz sobie jeszcze dopytamy. Natomiast to może być runa, która doskonale hartuje naszego ducha, która mówi o jego niezłomności, która tutaj mówi o tym, że jesteście silni, tylko wy musicie w to uwierzyć, że ta siła jest w was, natomiast wy w to nie wierzycie i trzeba tutaj uwierzyć w samego siebie. Ja bym powiedziała też, zwłaszcza tutaj przy tej odali pod Nauthiz, że to może dotyczyć jakiejś trudnej sytuacji. Będziecie mieli do pozamykania z mężczyzną z przeszłości. To może być ktoś z rodziny, to może być jakiś były partner, to może być ktoś taki, kto tu ewidentnie gdzieś może wam w czymś przeszkadzać i trzeba będzie tutaj zrobić z nim porządek. Ja zobaczę, o co chodzi z Nauthiz, ale może nie tymi runami, a tymi. Co chodzi z tą Nauthiz? Coś, no dokładnie. Jakaś prawda dotycząca mężczyzny się jakby ujawni, i będziecie mieli... Ale to się pokazuje ze względu na to, że trzeba by tego było trzeba to po prostu dokończyć. Jakieś sprawy macie tutaj do pozałatwiania, podokańczania, macie tutaj do ogarnięcia jakiejś sprawy z tym właśnie mężczyzną. On się tutaj, zobaczcie, sowillo na sowillo, więc jakby ewidentnie jest powtórzenie tej sekwencji. Być może was to już nie dotyczy, ale to właśnie jest czas na to, żeby to odpuścić, żeby to puścić wolno, żeby sobie to po prostu poszło. Natomiast jest tutaj to do pozałatwiania ewidentnie i uda wam się to załatwić. To jest też fajne, że jest tutaj Iwas, która mówi, że sobie świetnie z tym po prostu poradzicie. Powiedziałabym, że ten tydzień też będziecie mieli sporo pracy, sporo zakończenia. Może tak jak lipiec się skończy, tak i skończą się wasze problemy. Oby tak było. Ale tutaj właśnie macie sporo do pozakończenia, podokończenia różnych rzeczy w różnych sferach. Natomiast najważniejsze jest w tym wszystkim to, że nie będziecie w tym sami, że zawsze znajdzie się ktoś, kto wam pomoże, że zawsze znajdzie się ktoś, kto poda rękę, że pojawią się osoby, które po prostu udzielą Wam wsparcia wtedy, kiedy tego wsparcia będziecie najbardziej potrzebować. Zobaczymy, co Wam będzie przeszkadzać w tym tygodniu, a co Wam będzie pomagać. <laughs> Przepraszam Was, ale po prostu, no cóż, więc uważam, że tutaj jednak gdzieś kompromis będzie trzeba osiągnąć. Powiem Wam szczerze, że tak, to co Wam będzie przeszkadzać, co Wam będzie tutaj gdzieś, co będzie wyzwaniem dla Was w tym tygodniu, to są właśnie sprawy rodzinne, rodzina, jakiś mężczyzna z rodziny ewidentnie. Natomiast to, co Wam będzie pomagać, to jest właśnie ta Naudis. Może coś odwlekaliście, może z czymś sobie nie radziliście, może odsuwaliście w czasie coś, co powinniście już dawno byli temu załatwić, natomiast nie podejmowaliście takiego kroku, nie podejmowaliście tego wyzwania, nie, jak to powiedzieć, nie chcieliście tutaj się za to brać. A teraz mam wrażenie, że możecie nie mieć wyjścia, że po prostu te rzeczy się przyjdą, zadzieją i wy będziecie tutaj musieli jednak podjąć te wyzwania i dokończyć te sprawy. To mogą być sprawy dotyczące związku, to mogą być sprawy dotyczące jakichś spraw dziedzicznych, to mogą być sprawy dotyczące sądu też, jeśli macie coś takiego, ale w każdym razie na pewno są to sprawy być może z waszym ojcem, być może z partnerem, być może z jakimś innym mężczyzną z rodu i tu trzeba będzie to po prostu w końcu postawić na swoim, bo wy, ja mam wrażenie, że wy tutaj ulegaliście, że wy odpuszczaliście, a może to się jakoś samo rozwiąże, a ta osoba na pewno by mi tego nie zrobiła, a coś tam, coś tam, tak? A tutaj nie. Nie, tu trzeba postawić na swoim, tutaj trzeba się zaprzeć i powiedzieć nie, ja już nie dam ruszyć swojego, ja też jestem osobą, która zasługuje na wszystko, co najlepsze. Mnie też się to należy i ja uważam, że wy tutaj powinniście właśnie podjąć takie wyzwanie i postawić po prostu na siebie w tym tygodniu, przede wszystkim na siebie, bo to tutaj będzie najważniejsze w tym tygodniu. Natomiast sporo też pracy, zamykania, domykania, trochę przeszłości w tym wszystkim. No ale czasami trzeba się gdzieś wrócić po to, żeby domknąć te drzwi, żeby można było pójść w swoją drogę. Także taki tydzień, kochani, dla Was. Ja Wam życzę cudownego tygodnia. I już sobie odsuniemy. I mamy talię numer 2. Jaki to będzie tydzień dla osób, które wybrały... O, budzimy się, kochani. Zapomniałam, że nastawiłam sobie alarm. Więc to jest też pobudka dla Was. Widocznie będzie to tydzień, w którym Wy też będziecie się budzić. Pamiętajcie, że znaki są wszędzie wokół nas, że znaki są...
One po prostu są i od Was zależy, czy je dostrzeżecie, czy zechcecie je zaakceptować, czy zechcecie z nimi popracować, tak? Już zobaczymy. W każdym razie na pewno będzie to tydzień przebudzenia dla Was. Ciekawe. Jaki to będzie tydzień? Ansus, Berkano, Pertro i HAGAL. Wow. Uważajcie na wydatki, tak? Bo te wydatki mogą się tutaj jakby zamanifestować i trzeba będzie tutaj troszeczkę na nie uważać, trochę tutaj zwrócić na to uwagę. Mam wrażenie, że w tym tygodniu jakby zdacie sobie sprawę, że osoba, która być może była Wam bliska, zwłaszcza kobieta, okaże się, że jednak Wasza współpraca się z nią zakończy, albo Wasze relacje się zakończą. Zaraz sobie będziemy dopytywać. Jest tutaj też zakończenie pewnego rodzaju umów. Powiedziałabym, że też umów finansowych. Uważajcie na te finanse, uważajcie na podpisywanie umów. Uważam, że to nie jest najlepszy czas. Uważam też, że tutaj są jakieś manipulacje wokół Was, na które by trzeba było po prostu zwrócić tutaj, kochani, uwagę i otworzyć się na to, żeby dostrzec więcej. Sporo możecie się tutaj dowiedzieć. Może też być tak, że dowiecie się czegoś od kobiety albo na temat kobiety, co sprawi, że jednak tutaj zakończycie pewnego rodzaju znajomość. Może też być tak, że ta kobieta będzie po prostu manipulowała. To mogą być też jakieś plotki w tym tygodniu u Was. Coś takiego może być, ale zaraz będziemy sobie to jakby weryfikować. Zobaczmy sobie, a tutaj o czym mówi runa HAGAL. O czym mówi runa HAGAL? A to jest przełamanie jakiś blokad u Was. HAGAL na HAGAL, no nieźle. Ja myślę, że wiecie co, przy jedynkach też tak było, że to był tydzień, w którym trzeba będzie podomykać pewne sprawy, pozamykać, podokańczać, pouzupełniać pewne sprawy. I wiecie co, ja mam wrażenie, że u Was też. Być może są jakieś sprawy związane może z Waszą mamą. Gdzieś tutaj to są sprawy rodzinne, które trzeba będzie rozwiązać, które trzeba będzie domknąć. I to jest tak, że wy może jakby zamrażaliście tą sytuację, stwierdziliście, że to ja dziękuję, To ja tutaj już nie będę po prostu tego ruszać. A jednak to się nie udało i trzeba tutaj podjąć działania. To są zmiany, które trzeba będzie wziąć po prostu na siebie i zdecydować się jednak podjąć te wyzwania, działania, podokańczać sprawy, zwłaszcza z kobietą. Zaraz zobaczymy, czy to jest kobieta z rodziny. Przy HAGAL wyszło, że tak, no ale zobaczymy, bo to może być też na przykład z firmy ktoś. Zaraz zobaczymy. Czego dotyczysz, Berkano? Ja mam wrażenie, że tu może się, że to niekoniecznie ktoś z rodziny, ale może być ktoś z przyjaciół. Tutaj może być jakiś romans, tutaj może być jakaś, tutaj odkryjecie, że na przykład jakaś kobieta próbowała gdzieś tutaj wtrącać się w wasze relacje, wasze związki. To mogą być też relacje w pracy, tak? To, chociaż tutaj mam typowo romansowe karty, więc też bym na to uważała. Gdzieś tu jest taki tydzień dla was, gdzie musicie być czujni i uważni, bo ja mam wrażenie, że kogoś, kogo uważaliście za przyjaciółkę, przyjaciela, może się tutaj okazać niekoniecznie takim. Jeszcze zerknę w te pertro, bo jestem ciekawa. Natomiast, tak jak mówię, tutaj są plotki, tutaj są jakieś takie manipulacje, rozmowy za plecami, więc bądźcie, odetnijcie to wszystko, tak? Trzeba będzie tutaj ciachnąć, pozbyć się tej osoby, która właśnie tego typu rzeczy robi, bo to nie jest osoba już dla was, wasze wibracje są zupełnie inne. Tutaj też możecie dostać informacje dotyczące tego, że ktoś jest po prostu w ciąży. Powiem wam szczerze, albo <laughs> wiecie co, taki mam po prostu obraz, że przyjdzie ktoś i powie, że jest w ciąży z waszym partnerem czy z waszym mężem, tak? A ewidentnie coś tutaj takiego może się pokazać. Natomiast nie wierzcie dokładnie, sprawdzajcie wszystko, bo to niekoniecznie musi być prawda. Natomiast trzeba tutaj być otwartym. Uważajcie po prostu na plotki też, patrzcie na rzeczy z nowej perspektywy i jakby poodcinajcie ludzi, którzy są dla was toksyczni, bo to się tutaj pokazuje, jakby osoba zwłaszcza, która lubi plotki, która lubi manipulacje, która lubi opowiadać takie rzeczy, która tutaj zazdrości wam po prostu waszych pieniędzy, waszych dóbr materialnych. To jakaś taka niefajna osoba przy was, więc na nią bym uważała w tym tygodniu. Uważajcie, z kim rozmawiacie i o czym, tak? Zachowajcie sprawy dotyczące was i waszej rodziny dla siebie.
Co Wam będzie sprzyjać? Nie, najpierw zobaczymy, na co macie uważać. Dobra, na co mają uważać dwójeczki? O, nie musicie na nic uważać, macie ogromną tutaj, ogromne wsparcie energii wyższych. Przy ALGIZ to już w ogóle nie ma się czym martwić. A na co? Co Wam będzie sprzyjać? Praca. Pamiętajcie też o tym, żeby nie zapominać o pewności siebie. Pamiętajcie o tym, że jesteście światłem dla siebie i innych. Pamiętajcie o tym, że jeśli wy szanujecie siebie, jeśli wy szanujecie to, kim jesteście, po co idziecie, dokąd zmierzacie, jeśli wy znacie swoje potrzeby i wiecie, czego chcecie dokonać tutaj, to nikt nie jest w stanie jakby ściągnąć was z tej drogi, bo to wy jesteście tutaj zwycięzcami. To wy jesteście tymi, którzy idą i oświetlają drogę sobie i innym. Macie tutaj wsparcie z runy ALGIZ, więc jakby jesteście pod ochroną. Nic tutaj złego wam się nie będzie działo. Zwracajcie tylko uwagę właśnie na tą osobę tutaj, tak jak powiedziałam, która może tutaj siać różnego rodzaju plotki, pomówienia. Natomiast to, co was będzie wspierać, to praca. Jeśli potrzebujecie po prostu odciąć się od czegoś, czy nie chcecie się gdzieś angażować w jakieś tutaj sprawy, skupcie się na pracy, skupcie się na podokończaniu różnych rzeczy, skupcie się na tym, co możecie zrobić, tak? A tutaj ta praca jakby będzie dla was odskocznią, odpocznie wasz umysł, odpoczną wasze emocje, tak? Bo skupicie się na pracy i jakby osiągniecie wtedy sukces. To jest właśnie i uda wam się podomykać pewne rzeczy. Natomiast tak jak mówię, uważałabym na te osoby, które będą się pojawiać, zwłaszcza kobiety, bo no to nie są szczere osoby. Tutaj jest ewidentna manipulacja i trzeba będzie to po prostu posprzątać. Także cudownego tygodnia. I mamy trójeczki. Dobra. Jaki to będzie tydzień dla osób, które wybrały talię numer 3? Rzekłabym szczęśliwej drogi już czas, ale wam się ruszyć nie chce. Jeżeli planujecie jakiś wyjazd w tym tygodniu, powiedziałabym, że mogą być pewnego rodzaju utrudnienia. Wy tutaj jakby Trochę duchowo mi się tutaj pokazało. Jest odkrywanie samego siebie, odkrywanie swojej pasji, ruszanie po swoje. Tydzień, w którym wiele rzeczy będzie się działo i nawet sprawy, które do tej pory gdzieś utknęły w miejscu, teraz jakby nabiorą własnego tempa, nabiorą tutaj swojego działania, swojego rytmu, tak? Wszystko zacznie się dziać. Być może będzie się działo sporo, dlatego to też daje zmęczenie u Was. Więc jakby musicie w tym tygodniu się skupić na tym, żeby też podarować sobie odrobinę odpoczynku. Tu mogą pojawić się jakieś dodatkowe pieniądze u Was w poniedziałek albo wtorek, gdzieś na początku tygodnia. Coś Wam może ekstra wpłynąć, coś tutaj jest jakby z tym związane. Więc jakby dodatkowe źródło finansowe się pojawia. Mamy tutaj runę Naudis, która też mówi o tym, że możecie być właśnie przemęczeni. Przemęczeni i jakby to też sprawi, że może warto zadbać o jakąś suplementację. Będziemy sobie dopytywać zaraz też, ale tu gdzieś tak to mi się pokazuje. Natomiast jeśli planujecie jakiś wyjazd w tym tygodniu, to uważajcie, bo może on albo nie dojść do skutku, albo tutaj coś takiego może się wydarzyć, że niekoniecznie się to tak zadzieje, jakbyście po prostu chcieli. Więc ja bym zwróciła na to waszą uwagę tutaj. Mamy tutaj Mannaz, czyli jakby pod koniec tygodnia pewnego rodzaju negocjacje, pewnego rodzaju przemyślenia. Gdzieś będziecie w takim nastroju nostalgicznym, powiedziałabym, i w nastroju, który będzie skłaniał was do różnego rodzaju przemyśleń, do skupiania się na sobie, na relacjach, na rodzinie, na związkach, które macie, tak? Gdzieś tutaj będziecie określać siebie na nowo. Mannaz właśnie taką runą jest określenia siebie na nowo, spojrzenia na wszystko i wszystkich z innej perspektywy, przyjrzenia się czemuś z góry, tak? To jest taka... Łatwo nam czasem podejmować decyzje, kiedy myślimy tylko poprzez umysł, kiedy reagujemy tylko właśnie z pozycji umysłu, albo serca, albo właśnie jeszcze z innych pobudek. Natomiast przy Mannaz jest to decyzja wypływająca z połączenia nas samych, tak? Jako ludzkiej istoty, czyli połączenie naszego serca, naszego umysłu i podejmowaniu decyzji w zjednoczeniu z samym sobą. I trochę takie nastroje mogą Was tutaj czekać pod koniec tygodnia. To też są różnego rodzaju umowy, negocjacje. Więc może i tak. Zobaczymy, Zobaczymy sobie tutaj. Otwórzcie się, otwórzcie się na waszą pasję, otwórzcie się na kreatywność, otwórzcie się na nowe możliwości. Spróbujcie jakby spojrzeć na wasze życie z innej perspektywy. Też ta kenaz tutaj o tym mówi, chociaż ona też może mówić o tym, że coś się tutaj ujawni, co gdzieś nie do końca wam spasuje, natomiast koniec końców sobie z tym poradzicie. O czym mówisz, kenaz? Tutaj mogą być jakieś umowy wszelkiego typu, albo tutaj jest, dostaniecie jakieś przekazy, nowe możliwości. Ja bym powiedziała, że tu może też być tak, że ktoś zaoferuje wam współpracę, tak? Jakaś nowa droga, nowa możliwość. Ktoś może tutaj zaoferować wam, to może być oferta pracy, więc jeśli szukacie pracy, to jak najbardziej przy tej kenaz jest to możliwe. Może to być dodatkowe źródło zarobków albo coś całkiem nowego. I tutaj się będziecie zrzymać, czy zostać, czy iść. O, była taka piosenka Should I stay or should I go now? To już będzie wasza decyzja. Now this. Uwaga na finanse. Uwaga na finanse. Powiedziałabym tutaj, że możecie tutaj przesadzić z finansami, a chociaż mam wrażenie też, że pojawi się tutaj kolejna opcja, gdzie możecie sobie dorobić po prostu w jakiś sposób, tak? Możecie gdzieś tutaj sięgnąć po dodatkowe źródła finansowania, jakby otwiera się nowa droga. Może właśnie to jest to, co... Bo takie mam wrażenie, że tutaj coś wam ktoś oferuje, a wy nie, bo ja bym musiała podjąć działanie, bym musiała się ruszyć, a mi po prostu się tak strasznie nie chce. A tutaj ktoś mówi, chodź, bo zobacz, bo tutaj jest tak fajnie, tutaj są i pieniądze, i sukces, i możliwości, chodź, działamy, ruszamy. Nie, nie, nie chce mi się. A więc no, ja zaraz jeszcze dopatrzę. Czy gdyby to była oferta finansowa dla Was w tym tygodniu, czy to jest dla Was dobre? Powiem Wam, że jest to dla Was dobre. Jest to dla Was dobre, wpływowe. O, i coś mi się wydaje, że w tym tygodniu od działań nie uciekniecie, więc tutaj te działania jakby się pojawiają i one tutaj do Was będą przychodziły i trzeba tu będzie zrobić z tym po prostu porządek i podjąć to wyzwanie. Dobra, zobaczymy tutaj. Manas.
No właśnie. No ale jak ja mam zostawić to wszystko i ruszyć w nowe? No jak? To jest coś takiego, czyli tu faktycznie pojawia się jakaś nowa opcja, nowa możliwość i wy będziecie po prostu nad tym debatowali. Czy ja chcę, czy ja nie chcę, czy ja mogę, czy ja nie mogę, czy ja tutaj powinienem, czy nie. Tutaj jest zagwozdka myślowa dla mnie u was w albo zostawieniu domu, albo w zostawieniu na przykład, nie wiem, firmy, czegokolwiek takiego. Ale to jest nowy początek. Zobaczcie, tu macie Dagaz. Dagaz i Pertro, czyli szansa z wszechświata. <laughs> Berkano, nowa droga. Ehwaz, czyli faktycznie nowa współpraca. Jeszcze ALGIZ Tip, no nie wiem, co wam <laughs> powiedzieć. I Mannaz jeszcze, wow. Czyli ewidentnie nowa droga przed wami, jeśli podejmiecie to wyzwanie. Ja uważam, że jest to wyzwanie warte rozważenia. Nie będę wam mówiła, co macie robić, natomiast jest tutaj ewidentnie to wyzwanie warte waszej rozwagi, rozważania, waszych przemyśleń, tak? Jak najbardziej tak. Dobra, zobaczmy sobie, co wam będzie przeszkadzało, a co was będzie wspierać. Tak, w osiołkowi w żłobie dano. To, co wam będzie przeszkadzać, to wasze skupienie na tym, co było. Wasze skupienie na przeszłości. Wasze skupienie na tym, co jakby... Pamiętajcie, że Dagaz to jest, tu mamy słońce, a tu mamy jakby dzień i noc. Jeśli wy stoicie twarzą do nocy, to nie widzicie tego, co oferuje wam słońce. Nie widzicie tego, co oferuje wam nowy dzień, tak? Co oferuje wam nowa droga. A tutaj ta nowa droga jest przed wami. To, co was będzie wspierać, to jest kobieta. Tutaj jakaś kobieta w waszym życiu w tym tygodniu zaistnieje bardzo mocno, która gdzieś da wam rady, która gdzieś będzie was tutaj mobilizować, zachęcać do podjęcia jakiejś decyzji, do zrobienia tego pierwszego kroku w nowe, do podjęcia tego wyzwania. Nie musicie tutaj podejmować tego jakby gorączkowo, tak? Jednak tu macie Isę, czyli przemyślcie to, znajdźcie moment skupienia, znajdźcie moment, w którym będziecie tylko wy sami ze sobą, w którym podejmiecie to wyzwanie, w którym rozważycie to, bo to jest ta mannas, tak? Też przy Isie, czyli połączcie się z górą, połączcie się z waszym najwyższym ja i skupcie się na tym, tak? I niech to gdzieś spływa na was, niech te wiadomości na was spływają.
I myślę sobie, że warto tutaj po prostu podarować sobie ten moment odpoczynku na podjęcie tej decyzji. Chociaż myślę, że z tą decyzją teraz w tym tygodniu będziecie się, kochani, mierzyć. I no cóż, ja Wam tutaj jedyne, co mogę życzyć, to życzę Wam doskonałych wyborów, a na pewno takie podejmiecie. Także tyle to ode mnie. Trzymajcie się cieplutko i pozdrawiam Was serdecznie. Pa!